Past continuous ćwiczenia. Przetłumacz zdanie. Czy uczyłeś się do testu o 20?
Were you studying for your test at 8 p.m.?
Przetłumacz zdanie. Czytałem książkę wczoraj o 22.
I was reading a book yesterday at 10 p.m.
Przetłumacz zdanie. Ona nie spała, kiedy do niej zadzwoniłem.
She wasn't sleeping when I called her.
Przetłumacz zdanie. Czy on biegał w parku dzisiaj rano?
Was he running in the park this morning?
Przetłumacz zdanie. Nie oglądaliśmy telewizji wczoraj wieczorem.
We weren't watching TV last night.
Przetłumacz zdanie. Oni grali w gry planszowe przez cały wieczór.
They were playing board games all evening.
Przetłumacz zdanie. On słuchał muzyki, gdy odrabiał zadanie domowe.
He was listening to music while doing his homework.
Przetłumacz zdanie. Ona gotowała obiad, kiedy zadzwonił telefon.
She was cooking dinner when the phone rang.
Przetłumacz zdanie. Nie grałem w piłkę nożną o 17 wczoraj.
I wasn't playing football at 5 p.m. yesterday.
Przetłumacz zdanie. Czekaliśmy na autobus pół godziny temu.
We were waiting for the bus half an hour ago.
Dzięki za uwagę, do zobaczenia w następnym filmiku.